Moi kochani, jak wiecie, e, trwa zrzutka, w której zbieramy pieniążki, e, żeby pomóc e, szpitalom w Polsce, e, lekarzom, pielęgniarkom po prostu w tych trudnych czasach. Także mam dla Was kilka informacji. Możecie sobie tam wejść i zobaczyć, czy coś się zmieniło, e, ponieważ mocno, mocno działamy. E, Już prawie sto tysięcy złotych zo- zostało wydane i już pierwsza dostawa e, masek, przyłbic została dostarczona do szpitala w Mysłowicach. Także e, mega fajnie. E, no i co? Zachęcam jeszcze raz wszystkich do, do wpłaty. Każda złotówka się liczy. E, jak wiecie, pomoc e, jest teraz potrzebna, więc co? Lecimy, a my... Jeszcze jedna informacja, bo dzisiaj był stream. Jak przejdziecie sobie na zrzutkę, palcem w górę oczywiście, albo z linku w moim bio na Instagramie, e, to w zakładce aktualności e, możecie sobie zobaczyć, co już zostało zrobione, e, jak, tr- jak tam postępy. E, No i co? Codziennie e, z naszym udziałem graliśmy sobie w gierki. E, Będą teraz codziennie prawdopodobnie streamy i one wszystkie będą sto procent charytatywne. Także też e, mega fajna inicjatywa, myślę.